Chodź tu i ładnie wyglądaj. Hejka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Aaron! Jeszcze raz. Hejka wszystkim, witam... Hejka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta, to jest mój koń Aaron, który jest jeszcze przeziębiony, tylko nie mogę na nim jeździć, więc dzisiaj wezmę go na halę i postępuję z nim chwilę w ręku. Później zrobię mu meszyk z lekami, a później zrobimy mu takie małe spa, umyję mu ogonek, umyję mu kopytka, nasmaruję i podetnę grzywę. No i oczywiście go wyczyszczę, bo ma tak brudny łeb tutaj, że masakra, wieśniaku. Masakra, Aaron. Dobra, idziemy na halę i w ogóle Aaron przestał kaszleć, dostał wczoraj antybiotyk. To nie kaszlnął chyba ani razu na razie. Także jesteśmy na dobrej drodze. Ty też idziesz pomagać, tak? Zalałam właśnie Aaronowi meszyk. Tutaj jest jego antybiotyk, który muszę mu podać. Także sypiemy. I tu mam jeszcze suplement, o którym wam mówiłam wczoraj z Forhorses na kaszel. I Aaron zaczął go dostawać wczoraj, ale nie daję mu tego do meszu, tylko daję mu to do paszy normalnie i bardzo mu smakuje z tego, co widziałam. Musimy rozmieszać jeszcze meszyk, ale nie mam czym, więc nie mam marchewki, ale mam palucha z candy, więc patrzcie, jak się robi.
Marchewką.
Pięknie. I paluch w gratisie, ale to dostanie później. Teraz idziemy z nim na halę postępować chwilę. Jak nie będzie kaszlał, to zakusujemy, ale tak dosłownie na sekundkę. Chyba jednak dzisiaj nie pokusujemy na hali, ponieważ tylko weszłam i Aaron już dwa razy kaszlnął, więc zobaczymy, jeszcze z nim pochodzę tak z 10 minut. I jak będzie kaszlał, no to idziemy robić spa w stajni. Tak, Aaron? Ale stępuj, chodź. Wróciłam już z Aaronem z hali i niestety strasznie kaszlał, więc idziemy robić spa. Ja mam tutaj dwie odżywki. Jedna to jest Super Star Shine do grzywy, a druga to jest taka o, <laughs> do ogona, bo ona robi tak, że ten ogon jest bardziej puszysty i taki gęsty, a ta wygładza. Dalej mam tutaj jeszcze szampon w sprayu, ponieważ chcę umyć ogon i w sumie nóżki też by się przydało umyć. No i olej do kopyt w żelu z Efola, wszystko. Także idziemy na dwór i Aaron będziesz czysty. No niestety nici z mycia ogona i nóżek, ponieważ na dworze kran jest odłączony, więc musimy zrobić to z wiaderkiem w stajni. I patrzcie tutaj. Tu jest derka Arona, którą zgubił i dlatego właśnie jest chory. Ja ją tutaj powiesiłam, żeby ją deszcz opukał, ale niestety już ją zdmuchnął wiatr. I leży teraz na ziemi i czeka, aż będzie wiosna i wtedy ją wypiorę. Mam tutaj wiaderko z wodą, mam tu szczotkę do kopyt. Boże, ta woda aż paruje. I myjemy kopytka. Aaron.
To się stajnia zaraz zawali.
No mówiłam.
Od spodu kopytka jeszcze. Aron, daj nogę. Noga. Dziękuję. Powiedzmy, że są w miarę czyste. Teraz trzeba wyczyścić Arona i podciąć mu grzywę, bo już zarósł. Ej, odkąd tu stoimy w stajni, Aron ani razu nie kaszlnął. Mi się wydaje, że on symuluje. Chodzi na halę i kaszle. Aron, symulujesz? Jakaś odżywka. Super Star Shine. Apple. Dużo musi być. Uwaga, uwaga. Bardzo stresująca chwila, bo istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że zrobię to krzywo. Aron, stresujesz się? Tylko mam minę. No. Będziemy obcinać ci grzywę. Więc nie możesz się ruszyć, bo będzie krzywo. Nożyczki są tępe. Nie chcą ciąć. Nie. <laughs> Tak się nie miało wydarzyć. Masz lepsze nożyczki jakieś?
Nie mam w ogóle. Znaczy nie mam, ale mam chyba gorsze. Znaczy są mniejsze.
To będzie mega krzywe.
Chcesz moje?
No. Mamy inne nożyczki, więc mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Karolina nam pożyczyła, prawda, Aron? O, ty mi git. Tylko trzeba tą grzywę od nowa rozczesać, bo on się przed chwilą otrzepał cały.
Chociaż one też ciężko tną. Ale lepiej. Ja to zaraz wyrównam jak coś. Pięknie. Dobra, jeszcze raz. Tu trochę. Ale on będą się z ciebie śmiali na padoku. Dobrze, że masz kaptur. <laughs> Nie będzie tak widać. Uważam, że bardzo ładnie obciąłam tą grzywę. Ładnie?
<laughs>
No powiedz, że ładnie.
Może być.
Tu trochę może poprawię.
To jest za nisko.
Co za nisko? Dobrze jest. A tu się zacinają. Co, Aron, będziesz kaszlał? O, tak dziwnie łeb trzymasz. Jezus, co tu się wydarzyło? Tutaj trochę wyrównam. Ładnie. Ładnie, Aron, wyglądasz. Nikt się nie będzie z ciebie śmiał, bo ubierzesz kaptur przecież, nie? No. Teraz możemy nasmarować Aronowi kopytka i nasmaruję mu... Chwila, chwila. Tym. Olejem do kopyt w żelu z Efola. Mam już go strasznie mało, ale jeszcze trochę jest. Aron, najpierw tutaj. Teraz czas na ogonek i do ogonka będzie nam potrzebna inna odżywka, czyli ta. Mogę to z przodu berka, żeby nie marzł. Najpierw trzeba wyjąć słomę z ogona. I znowu trzeba dać dużo, żeby się łatwo czesało. Trochę słomy zostało. Zaraz to wyczeszę i nie będzie. Aron ma już popsikaną grzywę <laughs> popsikany ogon odżywką. I aktualnie jest jeszcze taki mokry, więc jest taki wygładzony, ale jak to wyschnie, to...
Tam jest słoma.
Gdzie?
Mi się wydaje. Na środku.
Gdzie? A, faktycznie. Wyczesany ogonek, jeszcze jest mokry, ale jak wyschnie, to on będzie tak napuszony, jak u konia fryzyjskiego. Ja go teraz przeczyszczę. I co ja jeszcze muszę zrobić oprócz czyszczenia? Oprócz czyszczenia, co jeszcze muszę zrobić?
Skończyć meszyk i tyle.
A, no dobra, no to go wyczyszczę.
Aron już jest czysty. Dam mu teraz meszyk z lekami i za chwilę pójdziemy na padok i tam może wam powiem coś więcej, bo w stajni po prostu nic nie słychać. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie mam pojęcia. Aron, mam dla ciebie zupkę, patrz. Zupka z lekami, proszę. Za dużo wody wlałam do tego meszu, ale Aron na to nie narzeka.
O, palucha zjadł.
No. Lubię ten odgłos, jak on tak mlaska. Masz tutaj. Tylko proszę zjeść wszystko, bo to są twoje leki. Jeszcze muszę mu kaptur zapiąć, bo mu nie zapięłam. On teraz sobie je, a ja muszę tutaj posprzątać. Aron bardzo ładnie wylizuje miskę z meszem i z lekami. Bardzo dobrze, Aron, tak trzymaj. Boże, brudny już jesteś, brudny na pysku. Co ty robisz, gościu? Tam już nic nie ma. Co za gość. Zjadłeś, tak, Aron? Możemy iść już na padok? On cię chyba nie lubi, bo się szczurzy. O, jednak nie.
Cześć, Aro. Nawet mi...
Ja wiem, na kogo on się szczurzy, na tą panią.
O, cześć pani.
Bo oni się nie lubią bardzo.
Czuję się pomiędzy młotem a kowadłem.
No, oni się nienawidzą.
Oboje.
Chyba Aron nie ma drugiego konia, którego tak bardzo by nie lubił jak Nemezja.
To siostra moja.
Naprawdę, on jej nienawidzi z jakiegoś powodu. Aron już na padoku. Zdjęłam mu kantar, bo zauważyłam, że wzięłam ten biały, a nie chciałabym, żeby wszedł w białym na padoku. Więc poszedł bez kantara. Mam nadzieję, że stajenni się nie obrażą i go jakoś zdejmą z tego padoku. I co? I wybaczcie mi, że ten odcinek jest dzisiaj taki, wiecie, nie jeżdżę, nic się nie dzieje za bardzo, no ale z chorym koniem za wiele nie zrobię. Mam też w planach parę fajnych odcinków bez konia, na przykład z Karoliną, ale to za jakiś czas. Mam nadzieję, że Wam się jakoś podobał ten odcinek i nie było źle i nudno, mimo tego, że nie jeździłam i nie robiłam za wiele z Aronem. Jeśli tak, to <laughs> oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się za 2 dni o 20. Pa, pa!